Hej wszystkim, z tej strony Monika Rajska i zapraszam Was na wtorkową aktualizację. Wiem, że było od czwartku długa przerwa, ale już dzisiaj, już dzisiaj się coś dowiecie, co tam słychać na przestrzeni. No i co dalej? Oczywiście tutaj tym razem chcę odpowiedzieć na pytanie, które się pojawia od kilku dni regularnie u mnie codziennie, przez kilka, kilka osób dziennie mnie o to pyta, więc dzisiaj sprawdziłam to i, no i coś Wam na ten temat odpowiem. Moją opinię na temat już trochę dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. A pytanie dotyczy wojska i tego, co się dzieje w tematem, z tematem poborów, nagłych poborów naszych żołnierzy gdzieś tam na jakieś nie nasze fronty. Ale o tym za chwilę. Najpierw, najpierw powiem Wam, co się dzieje na przestrzeni. Słuchajcie, to jest ciekawy proces, on tak pozornie nie jest taki bardzo zauważalny. No i tutaj znowuż będziemy się trochę dzielić na dwie grupy. Pierwsza grupa to są ludzie, którzy posuwają się do przodu z procesami. I dlaczego jedna grupa się posuwa znacznie łatwiej, idą niektórym istotom procesy, a innym troszeczkę gorzej. I na przykład w tej chwili jedna grupa, jedna grupa ludzi się czuje fantastycznie, a dru- druga już tak trochę gorzej, mniej. Zaczynają im dziwne rzeczy wychodzić, albo wręcz przeciwnie, zaczynają im nie wychodzić, źle się czują i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, to jest wszystko wynikiem poprzednich procesów. Pamiętamy o tym, że jesteśmy w ciałym ciągu procesowym, <clears throat> także się należy tym przejmować, ani panikować, że jeżeli w tej chwili Wam coś nie wychodzi, to znaczy, że już tak zostanie. Słuchajcie, po prostu pewne potencjały wcześniej u niektórych zaskakują, u niektórych później. Poza tym to jest związane z bardzo kwestią indywidualną waszych konfiguracji wewnętrznych, waszych wcześniejszych procesów ewolucyjnych. Poza tym koniec końców każdy z nas jest w innym wieku ewolucyjnym, czyli inne tematy są przerabiane, aczkolwiek cały wszechświat obrabia, przerabia w pewnym sensie to samo. Więc y, oczywiście, że my zbierzamy, zbieramy wszyscy się do jednego, do jednego punktu i ten punkt, o nim dzisiaj też chcę trochę Wam powiedzieć, ja go tak sobie nazwałam punkt odpowiedzialności zbiorowej. I ten punkt odpowiedzialności zbiorowej to jest nic innego jak y, moment zaskoczenia kolektywu i ten moment będzie w drugiej połowie przyszłego roku. Y, I, no i zobaczycie, co wtedy, co mam dzisiaj Wam do powiedzenia ten, na tym, na ten temat. Natomiast oczywiście, że będzie, będę więcej wiedziała, kiedy będziemy bliżej tej daty, a to jest jeszcze spokojnie pół roku <clears throat> przed nami, więc jeszcze się może wiele zmienić. Tak jak zresztą pamiętacie, tak nas wszyscy straszyli tą strasznym listopadem, tudzież listopad się zakończył.
A my tutaj jesteśmy w grudniu, zaraz są święta, zaraz koniec roku i jakoś to wszystko się tak buja trochę jak dziecko w kołysce. No a przyszły rok już taki nie będzie. Ale o tym oczywiście słuchajcie, za dwa tygodnie czy tam trzy tygodnie zrobimy sobie live'a z prognozą na cały przyszły rok. To tak Wam tylko mówię, więc jeżeli ktoś będzie śledził mój kanał, to będzie wiedział, bo każdy wie, jaki mam super marketing, wszystko wszyscy wiedzą, po prostu u mnie nigdy nic nie wiadomo. Dobra, słuchajcie, najpierw temat taki przodujący, taki frontalny temat, to jest temat przejścia do konkretów. Jakby cała taka sentymentalna warstwa, emocjonalna warstwa takich echów, trele, morele i tak dalej, to wszystko w tej chwili już jest, przestaje być ważne. Jak gdyby w nas następuje taka swego rodzaju już dojrzałość emocjonalna i gotowość do dalszych, do dalszej, do dalszych procesów, czy do dalszej procedury postępującej przy procesach. I jesteśmy już w tej chwili mniej romantyczni, mniej jacyś tacy melancholijni, bardziej się robimy konkretni i tacy gotowi. I teraz słuchajcie, ja ten proces nazwałam trochę procesem odci- odgryzania sobie łapki. Nie wiem, czy wiecie, ale lisy, które wpadają we wnyki, żeby się uratować, często sobie odgryzają łapę, która im w te wnyki się dostała. No więc taki lis stoi w sytuacji, kiedy ma do wyboru albo zginie w męczarniach, <clears throat> albo sobie odgryzie łapę. No oczywiście jest to absolutnie wbrew wszelkim jego prawom wewnętrznym natury, sobie sam musi krzywdę zrobić, no jest to trudne. Jest to trudne, jest to rezygnacja z czegoś, co do tej pory oczywiście było częścią y, życia, co było ważnym elementem, coś, co było naturalnie obecne. Ale żeby jakby ku większemu, większej wartości, ku większemu celu, jesteśmy w stanie w tej chwili właśnie sobie tą łapkę odgryźć, czyli poświęcamy część siebie, część jakiejś, część, która nas blokowała i nas ograniczała dla wyższego celu. Oczywiście ten proces nie jest przyjemny, możemy sobie to tylko wyobrazić, co czuje lis odgryzając sobie łapę, ale w tym momencie dokładnie to samo przechodzi wiele, wiele istot na Ziemi, że musi zrobić coś, co jest teoretycznie wbrew prawom wewnętrznym, czyli zrezygnować z czegoś, co jest dobre, co działało, ale jednak było ograniczające i prowadziło do prędzej czy później katastrofy. Czyli to, że w ogóle ta łapka dostała się do tych wnyków, to niestety był efekt wszystkich wcześniejszych niezrobionych procesów, wszystkich wcześniejszych różnych zaniedbań.
Ale z drugiej strony, tak jak mówiłam Wam, listopad, październik i wrzesień, całe te trzy miesiące były o uspójnianiu treści, czyli to, co ja bez przerwy mówiłam Wam o wielkich sprzątaniach, o wyrzucaniu śmieci, o y, odgracaniu siebie, o sprzątaniu w relacjach, o takim ujawnieniu jakiejś takiej swego rodzaju prawdy w tych relacjach. To wszystko właśnie prowadziło do tego, że część z nas, no niestety w pewnym sensie musi sobie łapkę odgryźć. I no i tak, no i tak to wygląda. No i teraz ta łapka, no mam jeszcze trzy, można tak powiedzieć, tak? Przeżyję, to mi się zagoi, ja się nauczę z tym żyć i będzie dobrze. I będę wolna i będę mogła dalej hasać sobie po lasach. I właśnie to o to chodzi, że mm, poświęcenie czegoś w tym momencie ważnego dla mnie jest bardzo y, tak jakby progresujące na przyszłość, czyli właśnie to taka ta próba bohatera. W ogóle możecie mieć teraz taki stan ciągłej jednej próby bohatera, która się tak naprawdę nigdy nie kończy. Poniekąd tak jest, bo wiecie, próby bohatera, bo mamy te punkty węzłowe na przestrzeni. To są takie momenty, kiedy się zbiega kilkanaście procesów, może nie kilkanaście, ale kilka procesów w jedną chwilę. Wtedy jest taki, taki zawał przestrzeni się w życiu dzieje, czyli wszystko naraz się sypie, pełno spraw wywala, kłócicie się z ludźmi, nie wychodzą Wam różne Wasze projekty, czy tam, nie wiem, nie macie różnych propozycji, czy nie potraficie podjąć decyzji, bo tego jest wszystkiego tak dużo. To są te momenty węzłowe. I to są wtedy takie mocne próby bohatera, które tak po kolei porządkują, odcinając po kolei tematy nieistotne. Z drugiej strony decydujemy się na coś, bo już nie mamy wyjścia i wtedy tak przechodzimy to i ileś tematów się schowało z powrotem do kolejnego procesu rozpatrzenia, tak około trzech miesięcy. Zależy oczywiście od głębokości procesu, bo tak jak mówiłam, czas przyspiesza, więc to, co kiedyś trwało trzy miesiące, teraz będzie trwało trzy tygodnie, trzy dni, a, do, a w przyszłym roku mogą nawet niektóre procesy zachodzić w przeciągu trzech godzin. Poziom weryfikacji niektórych naszych treści może następować po trzech godzinach już. Także natychmiastowo y, będzie natychmiastowa reakcja przestrzeni po prostu. <clears throat> Y, tak czy owak, te procesy poświęcania, czyli takie, wiecie, taki konkret, już teraz jest taki konkret i już teraz nie możemy sobie pozwolić na jakieś takie ym, zatrzymania, takie pozwalanie sobie na jakiś luksus nierobienia czegoś, tylko teraz jesteśmy już konkretni i słuchajcie, wszyscy ci, którzy są w jakichś sytuacjach, w której się trochę tak, że tak powiem, pieprzą, to już mogą doświadczać bardzo przykrych sytuacji z tym związanych i wtedy jest ta druga grupa, czyli jest apatia, stan zniechęcenia, zagubienia i smutku. Takiej ciągle tej samej powtarzającej się historii, z której nie ma wyjścia, natomiast z tej historii jest wyjście, tylko właśnie to wyjście dotyczy obcięcia sobie łapki.
No więc y, kogo to dotyczy, to mam nadzieję, że tego dzisiaj posłucha. Nie wiem, może to będzie dosłownie jedna osoba, ale zawsze, zawsze warto. Słuchajcie, jest ten proces tego właśnie odchodzenia od tych blokad naszych, jest ten efekt tego uspójniania. Poza tym ta grupa, która, która tutaj nie ma, nie, nie chciała sobie tej łapki wcześniej odgryźć, to jest też grupa, która może odczuwać, czy może zauważać bardzo ważną rzecz, zresztą druga to samo, ale jakby wszystkie istoty świadomie, świadomie się rozwijające mogą zacząć widzieć coś takiego i to jest, to jest bardzo fajny wniosek. Pustość w swoim życiu. Czyli tak naprawdę z jakiego, z, z jakich treści składa się moje życie? Co, na czym polega moje życie? Czy mam jakiś swój cel, sens i tak dalej? Czy moje życie jest głównie skupione wokół domu, pracy i, i, i powiedzmy jakiejś tam relacji? Czy nawet, czy, czy jak bardzo jestem uzależniona od świata zewnętrznego, to tutaj Wam polecam na to zwrócić sobie uwagę, bo to się potem będzie wiązało dalej z następnymi procesami. Ponieważ w tej chwili, słuchajcie, kolektyw to jest, to jest zjawisko, które powstaje na trzecim poziomie treści, czyli na czakrze serca. A gdzie jest, to jest na czakrze serca? Na czakrze serca jest kreatywność. I kreatywność, która jest nieograniczana niczym, czyli jednocześnie pozwalając sobie na kreatywność, przede wszystkim dzięki czemu odchodzimy od ograniczeń, czyli rezygnujemy z ograniczeń, które do tej pory robiły nam strefę komfortu, robiły nam poczucie bezpieczeństwa złudne, bo zewnętrzne, robiło nam jakieś takie poczucie wartości zewnętrzne, że się dowarto-, dowartościowaliśmy się tym, teraz to trzeba odrzucić. No i dlatego to jest takie przykre i nieprzyjemne. No i właśnie zwrócić się ku tej kreatywności, czyli coś muszę zamienić, coś muszę zmienić, coś muszę przekształcić, coś muszę przerobić. Już tu patrzę, co ja tu jeszcze mam do powiedzenia w tej, w tej kwestii. <clears throat> Stan zatrzymania. Słuchajcie, jest takie poczucie stanu zatrzymania. Oczywiście, że wiadomo wszyscy, jaki mamy teraz czas, grudzień, zima, święta, część z Was te święta obchodzi hucznie, rodzinnie i tak dalej, więc no jakby z siłą rzeczy gdzieś jesteście skupieni na tym temacie organizacji tegoż eventu. Natomiast i generalnie trudno z tego zrezygnować, czy trudno może jakoś się do tego inaczej odnieść. Chociaż myślę, że część już z nas do tego podchodzi tak bardziej na luzie w porównaniu z tą tradycją, tradycją, która kiedyś była bardzo hołubiona. Na temat Świąt Bożego Narodzenia też mam zamiar nagrać Wam jakiś programik, czym one są, jak, jak do tego podejść i dlaczego one nie powinny być dwudziestego czwartego, tylko dwudziestego pierwszego grudnia, ale o tym dwudziestego pierwszego grudnia pewnie, albo w jego okolicy zrobię taki, zrobię taki filmik na ten temat. Czym jest to święto <clears throat> i dlaczego ono było kiedyś dla starożytnych takie ważne.
Ale dobrze, to może później. Słuchajcie, więc <clears throat> tu jest ważny ten moment również w tej chwili, przyjrzeniu się temu, co nas tak naprawdę ogranicza. Oczywiście ze świadomością, że ogranicza my, my się sami siebie, czyli te potencjały, które tworzymy z naszych zasobów, możemy oczywiście ich wytworzyć dużo więcej i z reguły i w tej chwili jakby przy takim ciśnieniu przestrzeni, które nam tutaj się zadziewa, właśnie to jakby w pewnym sensie się, się dzieje, czyli od nas przestrzeń oczekuje, czy wymaga, wymusza od nas zdecydowanie większego zaangażowania w nas samych, aniżeli to, co do tej pory było. Generalnie cały system, który sobie stworzyliśmy, jest oparty tak trochę na niczym, dlatego on przestaje działać. Czyli do pewnego momentu to nam pasowało, to nam działało, bo to nam wystarczyło, w tej chwili z tego wyrośliśmy, dlatego też nas już to przestało bawić. Czyli nie ma sami sobie zrobiliśmy takie ograniczenia, że nam teraz jest samym sobie z nich ciężko wyjść. Każdy, kto ma ograniczenia, nie wiem, związane z finansami, ograniczenia związane z jakimś związkiem, czy ograniczenia związane w ogóle z, nie wiem, z opieką nad kimś i tak dalej, sobie z tego zdaje sprawę, jak, jak dużo miejsca może takie ograniczenie w, w życiu ludzkim zrobić, zająć. Więc to jest taka moja, taka moja uwaga tutaj dla wszystkich, którzy, którzy gdzieś tam mają potrzebę pójścia do konkretów, ale są pozatrzymywani wszystkimi elementami i teraz to jest ten moment frustracji, ale on przejdzie, on przejdzie. Generalnie, yy, znaczy tak, czas konkretów nie przejdzie. On będzie tylko narastał, aż dojdziemy do wiosny, w której będzie można te konkrety wyrazić na zewnątrz, czyli to powiedzieć, czy to załatwić, czy, czy wytworzyć, przedstawić to światu siebie. Tu nie chodzi nawet o ten świat, tylko tu chodzi o Twoją gotowość wyrażenia tej treści na zewnątrz, o to, że to Ty jesteś, ty w tej chwili werbalizujesz siebie i swoje wnętrze na zewnątrz. Czyli to jest to takie wykwi- rozkwit, można tak powiedzieć, rozkwit, ok. E, dobrze, ja tu już zwracam uwagę, czy tutaj... Ok, słuchajcie, na ile kreujemy, a na ile sobie pozwalamy na alibi ograniczenia, czyli na ile sobie żyjemy nasze takie troszeczkę pustawe, dziurawe życia i zagadujemy sobie to innymi tematami, na to też warto zwrócić uwagę. Z drugiej strony też nie chodzi o to, żeby już teraz tak żyć w ogóle bez drugiego poziomu, bo to się oczywiście nie da i to nie o to chodzi, tylko zawsze miejmy to na uwadze, że jesteśmy ponad drugi poziom i to nie on nami rządzi, tylko my nim rządzimy z trzeciego poziomu. Czyli owszem, poświęcamy się dla drugiego poziomu, tak samo dla pierwszego, ale wszystko jest z założenia obserwowane z góry. Okej.
Yy, I najważniejsze, pamiętajmy o własnych zasobach i właśnie to jest ten, ten moment znowu trochę z tą łapką. Te nasze zasoby są bezwzględnie powiązane z naszymi ograniczeniami, czyli są pewne zasoby w nas, z których trzeba by dzisiaj już zrezygnować, bo one mogą zaprzeczać dużo wyższy, wyższym wartościom w nas samych. Czyli poprzez rezygnację z jakichś takich przyjemnych, działających treści na rzecz wysokiej wartości, wysokiej jakości, czyli tego, co, co jest wa- co będzie bardziej progresowało, co będzie bardziej budowało, aniżeli coś, co tylko jest i jest ładne i istnieje. No i słuchajcie, odpowiedzialność. I teraz tak, tutaj będzie już temat związany z wojskiem, czyli z tematem, z tematem podobno podpisanej ustawy. Słuchajcie, ja nawet nie tyle, co, co się znam na polityce, bo wiecie o tym, że się nie znam i nie chcę na ten temat rozmawiać, ani już tym bardziej nikogo oceniać, bo ja mam całkiem inne zdanie niż większość ludzi, e, szczególnie w mojej branży, <clears throat> na temat tego, co się dzieje tak naprawdę za kulisami. Natomiast słuchajcie, jeżeli chodzi o wojsko, e, tak, e, faktycznie e, ja potwierdzam po raz kolejny, że w przyszłym roku, przyszły rok będzie przełomowy i tam ja raczej określiłabym to, że będzie wojna o wojnę. Czyli yy, słuchajcie, to wszystko dąży do tego, żebyśmy my wreszcie wstali. Żebyśmy my wreszcie wstali, żebyśmy my powiedzieli, yy, co chcemy. I tu będzie ten punkt synchronizacji, ten punkt yy, tej yy, odpowiedzialności zbiorowej, czyli moment synchronizacji kolektywu. Taki moment synchronizacji kolektywu może następować przy zwykłych wydarzeniach typu strajk, ale w tym wypadku to już nie jest, nie chodzi tylko o takie wyjście na ulicę i powiedzenie głośno nie z szyldami. Nie w tym rzecz. Tym razem tu chodzi o działanie na wielu warstwach, ponieważ zdajemy sobie sprawę z tego, dojdzie to do nas. Ja to już sobie z tego dawno zdaję sprawę, ale do wielu ludzi dopiero to dojdzie. Wy jesteście w trakcie tego procesu, widząc i obserwując to w swoim życiu również, że macie ten wpływ na swoją rzeczywistość i że Wy używacie tych swoich zasobów, zaczynacie ich używać, zaczynacie je odkrywać, obcinacie sobie te pojedyncze elementy, które Wam przeszkadzają i wtedy się robi takie wejście na wyższy level i właśnie to będzie w przyszłym roku, wyjście na wyższy level, w którym nagle się uspójniamy w tej kolektywizacji, a co za tym idzie, my kreujemy nowy system, nową, nowy, nowe wejście do góry, ponieważ słuchajcie, zawsze wszystko, co musi, co powstaje, powstaje oddolnie, czyli to idzie tak. Z góry, jak ktoś narzuca na dół, no to to po prostu spada.
i leży. Natomiast jeżeli to powstaje, to to rośnie, to to idzie do góry. I to jest właśnie to, o co tu chodzi. To, co robi góra, to jest efekt tego, czego my nie robimy, ale my to zaczniemy robić, bo do tego dojrzewamy i to wejdzie wyżej i wtedy się ta góra będzie musiała po prostu, ona się rozsypie. W sensie, no to jest torus, czyli będzie przepchnięte, będzie to wypchnięte. Jeżeli chodzi o wojsko, teraz też nie chodzi o to, żeby teraz wszyscy sobie co y, czekają na list gończy. Y, to nie jest tak, że teraz możecie, że tak powiem, już luz, ale ja bym nie panikowała. Ja potencjałów na to, że takie rzeczywiście, część oczywiście tam pojechała i pojedzie. Ale takiej gonitwy za tym tematem, yy, myślę, że rzeczywiście coś w tym jest, w takim sensie jest na to potencjał, dlatego że w nas potencjału zahamowania pewnych rzeczy jeszcze nie ma. Ja muszę tak mówić bardzo ogródkowo, zaraz się posypią komentarze, gdzie ja bym to nie mogła nagrywać. Jasne, ale chodzi generalnie o to, że gdzieś, yy, yy, ja to wszystko wiem, gdzie mogę nagrywać i co mogę robić, na razie jest, robię to tutaj, a u Was liczę, że się domyślicie niektórych tematów, których może niekoniecznie powiem tak oficjalnie i tak dosłownie, bo przecież każdy umie myśleć. Słuchajcie, więc pewne tematy w nas, yy, na pewne tematy już nie ma zgody. Jeżeli jeszcze tej zgody nie ma, to zaraz jej nie będzie i wtedy to się zacznie weryfikować. I ja nie widzę w tym temacie zagrożenia, pomimo tego, że przyszły rok zdecydowanie bardziej będzie dynamiczny pod kątem tematów wojennych. To nie ma co się oszukiwać, będzie dynamiczny, ale to będzie inna wersja tego, co w tej chwili, co jest, do czego jesteśmy przyzwyczajeni. To już nie będzie narracja zewnętrzna nam nadawana. To będzie już coś innego, ale o tym to albo później, albo na bieżąco, albo na prognozie. Słuchajcie, tyle na dzisiaj, czyli pamiętacie, konkrety, obcinanie sobie niepotrzebnych elementów, które lubiliśmy, żeby nas nie hamowały i żeby, yy, i słuchajcie, trzeba być twardym i te emocje po prostu zostawić razem z tym bólem. Ból mamy rozumieć, nie tylko go czuć, wiedzieć, skąd on się bierze i z czasem wejść ponad niego i, i wtedy to przestaje stopniowo boleć. Słuchajcie, tyle. Słuchajcie, lecimy i za kilka dni pewnie znowu coś nagram. Pewnie w piątek. Dobra, trzymajcie się, hej.